Witam. Nastał już ranek. O, można wyjść na zewnątrz. Żeby tylko tutaj nic na nas nie skoczyło. Może zabierzemy te nasze przedmioty. Dzisiaj się zajmiemy zbieraniem surowców na nowe osiedle, żeby nie musieć spędzać nocy w takiej norze. Może jakąś skrzynię trzeba zrobić. Dobra, tutaj postawię. Już mam cały ekwipunek zapakowany. Czy tu będą tak... Coś tu mi gdacze i gdacze. Spierdzielaj. Się doczepił kurczak. O, świnie. Ile świń. Myślę, że sześćdziesiąt cztery drewna nam może wystarczyć. Na razie mamy, mam, jak widzicie, dwadzieścia jeden klocków. No, teraz to już trochę więcej.
Nie wiem, to jak te świnie to się jakoś tutaj mnożą, czy co? Oj. Wezmę jeszcze to. Zetnę. Później do tej doliny zajrzymy. Może jakiś węgiel się trafi. Dobra, starczy tego drewna. No, pięknie. Nie wiem, gdzie postawiłem tę skrzynię. A jest tam. Można już teraz to przerobić. Nie wiem, czy tego drewna wystarczy, znaczy tych desek. Dobra, może jakiś prosty domek z desek dwa na dwa. To nie ma dobrze ukształtowanego terenu na takie rzeczy, ale... No ale tutaj dobra. Tutaj się osiedlimy. Oj, dobra. Taki niewielki domek. Później się coś większego zbuduje albo się rozbuduje go. Och. Będzie wisiał w powietrzu.
Z tej strony będzie wejście. Gdzie jest to? Jest tutaj. Zrobimy schodki. Z tej strony postawimy. Nie wiem, chyba tych desek nie starczy, ale to już szczegół. Najwyżej będziemy nocować bez dachu. Dobra. Musiałem trochę muzykę z gry ściszyć. Oj, za różowo to chyba nie będzie, bo nie starczy mi chyba tych desek. Taki prościutki domek. Nie wiem, czy już robić drzwi? Może dobra, później. Ojej. Już niewiele zostało. Zaraz się zacznie ściemniać. Muszę kończyć to. Może tak będzie szybciej. Nie no, chyba starczy tych desek jednak. To jeszcze jeden. W górę. Już pod, na podwójną podłogę na pewno nie starczy. Dobra, to teraz dach.
Musiałem jeszcze na chwilę zatrzymać. Okazało się, że gram na <laughs> Peaceful. Musiałem zmienić poziom. Um, dobra, tu już postawię. O, już się ściemnia. Jeszcze tam wpadnę na chwilę do tej nory. Ho, ho, ho. Zaraz nam jakiś creeper wyrżnie, to... Dobra, miesza z tym. Będę musiał szybko jeszcze... Wiem, trochę tu ciemno. Ojej, co ja wziąłem? Postawię tu pochodnie. O, craft, mój craftbox. Gapa ze mnie. Wiem. No, bynajmniej teraz jesteśmy w jakimś sensie bezpieczni. Postawimy tutaj łóżko. No to już będę kończył na dziś. Cześć, trzymajcie się.